Ach, seniorki, ciągle zajęte. Ale coś już ktoś wchodzi. Tak? No nareszcie, nareszcie.
O Boże.
Tyle czekałam. Zobacz, zobacz, która godzina.
Ale się spieszyłam.
A co się stało?
A co, ja jestem pierwsza?
No pierwsza, pierwsza. A co ty masz na głowie?
A gdzie?
A pokaż no, co się dzieje?
A tam. A co tam to na głowie?
Pod prysznica?
Ty mów, mów, o co chodzi.
No,
Przychodźcie, przychodźcie, no to mów, jestem.
to jest coś bardzo, bardzo ważnego i osobistego, ale jak będą wszystkie, to powiem. A ty pokaż, co ty masz na tej głowie. Co ty?
Jak będą wszystkie, to powiem.
No, ale to ty od fryzjera, czy ty spod prysznica, czy to co się stało?
A, tak, spod prysznica.
Co się stało? No.
O, będą wszystkie, to powiem.
No dobrze, no dobrze, ale ciągle czekam, zobacz, no już.
Ojej.
O, nareszcie,
No.
Oj,
nareszcie, następna.
ale się zmęczyłam.
A dlaczego?
No,
No dlaczego? Przychodźcie, przychodźcie. Dlaczego?
pędziłam jak do pożaru.
No, ja też.
A co tutaj się dzieje?
No nic się nie dzieje, ale to...
Jak będą wszystkie, to się dowiemy.
Tak, jak będą wszystkie, to powiem. To jest naprawdę coś bardzo ważnego, co ja muszę wam powiedzieć.
Tak.
Muszę zrzucić z siebie ten ciężar i wam powiedzieć.
No dobrze, dobrze, to poczekam, ale... A co ty?
Następna.
Ondulację sobie na wieczór robisz?
Nie.
Tak?
No urwałam się od fryzjera, bo przecież przychodźcie, przychodźcie, przychodźcie szybko, szybko.
Halo.
No to jestem, a teraz jak będą wszystkie, to powiem.
No i tak przychodzicie, no. A gdzie reszta, gdzie reszta?
Dobrze, dobrze, poczekam, poczekam, oczywiście odsapnę.
No nie, no. A ty sobie usiądź.
Ale Aśka, posłuchaj, jak to coś błahego, to ja ci nie daruję.
No. Tak.
Przerwałam sprzątanie.
No.
Zobacz, jak ja wyglądam. Nie zdążyłam się przebrać nawet.
Ale ty ciągle sprzątasz, no to nic nowego przecież, no.
Sprzątanie? Kobito, kto tobie tam brudzi?
A byli tacy, co brudzili, byli.
O, słyszała?
Zosiu, a może byś do mnie przyszła tak posprzątać?
Coś to ona ma po prostu hopla na punkcie sprzątania i tyle.
Taki mam bałagan. A niech sprząta, no niech sprząta.
Nie sprząta.
Oho, ho, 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 ho.
O, nareszcie.
Cześć, cześć, cześć.
No
Co to
O, jest.
cześć.
za ważna sprawa?
No jak, tak, jak będą wszystkie, to powiem.
A, nic nie wiemy, jak będą wszystkie, to się do...
A co ty taka zmęczona?
Ojej, przerwałam zakupy, ale zobaczcie, co sobie kupiłam.
O!
O, fajnie.
Pożyczysz?
Nie, nie, nie.
O, nie.
Tam taka szarzyzna.
O,
A to nie, takie kolor nie
Tak.
Tandeta, tandeta.
wiadomo jaki, no. Co ta tam?
Nie kolor.
Słuchajcie.
Ale wiesz co, nic nie wiemy. Ale wiemy jedno.
Tak, jak będą wszystkie, to powiem.
Ale póki co, to wiemy, że Zosia sprzątała, wiesz?
A dużo jest...
Tak, i ona jak zwykle,
Jej!
Tereska!
jak zwykle.
Zosia znowu sprzątała.
Dajcie mi święty spokój. Jak miałam rewizję zrobioną, to musiałam posprzątać.
A!
No co wy?
A coś ty zeskrobała rewizję?
Co?
Rewizję mi zrobili, tak.
Cóż takiego?
Rewizję? Tobie?
No mów, co się stało?
No niestety, niestety. No dobrze.
Coś ty zrobiła?
No nic takiego nie zrobiłam.
Rewizję.
No co ja miałam zrobić?
Coś ty zrobiła? Handel bronią czy narkotykami?
No.
Oj, wie, przestań, za kogo...
A ty jak ona tak sprząta, to może wyprała pieniądze.
No.
Przestańcie, Boże, za kogo mnie uważacie? Za sprzątaczkę? No to proszę, ale za bandziorka jakąś?
Za praczkę? A słuchaj, a słyszałaś, żeby tak do kogoś porządnego przychodzili i robili rewizję?
Słuchajcie, no.
Ja nie słyszałam.
No mów, no mów, mów.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Jeszcze tak nie ma.
Już wam powiem.
Dawaj.
Ale posłuchajcie i proszę mi nie przerywać. Był dzwonek do drzwi. No to poszłam i otwieram. A tam, mamuśku moja kochana, dwóch rosłych facetów stoi i ubranych na czarno, no, zamaskowanych i pchają mi się do mieszkania.
Co? I tyś otworzyła drzwi?
Ale posłuchaj, nie przerywaj.
No jak?
I jeden do mnie mówi, paniusia prowadzi do salonu. Nogi się pode mną ugięły. Machnęłam tylko ręką, gdzie ten salon. No i poszli.
Ale jak tyś mogła otworzyć drzwi?
Ja bym nie otworzyła.
Przecież to w ogóle jest jakieś, nie wiem, bandziory, włamywacze, agenci.
Ja bym nie otworzyła.
Cholera wie kto, no. Ty nie masz jakiejś takiej dziurki w drzwiach?
Ja to bym zemdlała, ale najpierw bym im przywaliła.
No tak,
No, nie, tak, o.
Tak, tak, tak.
No i jeszcze powtórzy.
co wy w ogóle gadacie? To byli dwa razy więksi od ciebie,
No bo to się od dołu.
O, siła.
Ale słuchaj, o tej dziurce.
No, w drzwiach.
To
Dziurka?
W drzwiach.
Dziurka?
masz, to po mojemu to chyba o wizję wychodzi, o Judasza, tak?
Tak, tak.
To rewizja czy wizjer, no wszystko jedno, no ale w drzwiach coś.
Dziurka?
Mam w drzwiach wizjerę, ale słuchajcie, no nic przez niego nie widać.
Wizjera. To trzeba było noktowizor.
No bo lakierem do paznokci go zamalowałam, a żeby mnie sąsiedzi nie podglądali.
Jak sprzątasz?
Ojej.
No niestety, ale słuchajcie, no słuchajcie, chcecie wiedzieć, co było dalej?
No to mam nadzieję.
No tak, no widziałaś tych przystojniaków? Widziałaś?
Chyba że też powiesz, jak będą wszystkie.
Nie, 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 już mówię, bo chcę już wam wszystko powiedzieć, żebyście mi dały święty spokój.
To mów.
Poszłam już, jak tak trochę mi te nogi, trochę tam z waty miałam, ale jakoś tam ruszałam nimi, poszłam za nimi. Patrzę, słuchajcie, słuchajcie, ojej, to byli, no jak mam mówić?
No mów.
No, no.
Słuchamy. No mów.
To byli zwykli kominiarze.
Co ty powiesz, a przystojni byli?
Kominiarze? A mieli wyciory?
Przystojni. No przecież mówiłam, że byli zamaskowani, to skąd mam wiedzieć? A wy, co mieli wisiory, a coś...
Wyciory? Nie wisiory, tylko wyciory.
Wasiory.
Takie, wiesz, wyciory, no.
No majtało im się coś przy pasku, ale każdy kominiarz to chyba ma, nie?
No pewnie nie tylko kominiarz.
No i słuchajcie, po co oni przyszli, nie chcecie wiedzieć?
No chcemy.
No to powiem, no to powiem.
Użyć wyciora?
Przyszli zrobić mi
Rewizję.
taki otwór w kominku do wyciągania sadzy. No i to się nazywa właśnie rewizja.
O, no.
A później zrobili i poszli.
Całe życie się człowiek uczy.
A ja musiałam posprzątać, bo sadzy mi po całym salonie fruwały. No i to wszystko.
Wiesz co? A ja myślałam, że cię może będziemy odwiedzać w więzieniu z cebulą. Że to coś ciekawego. Ale tak naprawdę to sobie, wiesz co, to zrób sobie taką porządną rewizję w drzwiach. Bo to naprawdę, to byli kominiarze, a jak ci się przybiorą kominiarze za wnuczka?
W drzwiach nie potrzeba niczego wyciągać.
A?
Rewizja jest po to, żeby sadzę wyjmować.
Ale rewizja też jest po to, żeby widzieć.
To wizjer.
No dobra, niech będzie.
Wizja.
Jak go nazwiesz, to ale zrób tą dziurę porządnie i nie zaklejaj niczym.
Tak.
Dobra, dobra.
No ale słuchajcie, słuchajcie, już jest 20 po, a jej nie ma, a jej ciągle nie ma tej.
No, a tak to nic ciekawego, no.
O Boże, Boże, że was znalazłam!
No i tak się... O.
Myślałam, że was nie odnajdę! Witajcie, moje dziewczyny,
O! Nareszcie.
O, wreszcie.
witajcie! Słuchajcie, a po co my tu się spotkaliśmy?
No. A tego nikt nie wie, ja zaraz się dowiemy.
No to ja mam coś bardzo ważnego do powiedzenia.
No.
No tak,
No, dawaj.
Wreszcie się przywlokłaś.
no tak, no tak.
Pewnie tam od tej wnuczki czy
Ja uciekłam od...
No zobacz, aj, wnuczkę, no tak, wzięłam od wnuczki w locie to, bo wnuczkę
tak.
Uciekła z przedszkola.
bawię, a ty, co ty tam masz, co ty tam masz?
A, spódnicę sobie kupiłam.
O!
Ładna, ładna, ładna.
Ale, no co ty,
Do niczego.
Powiedz jej, że ładna.
wybiera się na obóz harcerski?
Albo do obrony cywilnej z własnym namiotem.
O! O! Teraz na czasie.
Dziewczyny, dawajcie mi tu czadu, bo ja zostawiłam wnuczkę u sąsiadki. Jak synowa się dowie, to mi łeb urwie.
Tak.
No i dobrze.
O co chodzi?
A mnie się włosy macerują.
No, słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć. Coś bardzo, bardzo ważnego.
Ja tak.
Tyle czasu czekałam, żebyśmy się wszystkie zebrały. No i właśnie to jest ta chwila. Zaraz, słuchajcie, ale
Słuchajcie, mamy wieszcza, co nam coś obwieszcza.
cicho, cisza, ma być cisza.
Absolutno.
Tak myślę. Słuchajcie. Tak bardzo tęsknię za tobą miesiącami.
Boże, tam jest.
Trudno jest się pogodzić z zaleceniami, które nas od siebie oddalają i żyć w bliskości.
O rany, o rany.
Nie pozwalają.
O rany, dziewczyny.
Dobrze, że ja daleko siedzę.
Ale mi gorąco się zrobiło.
Usiądź tu.
Waleriana mi trzeba, oj, trzeba.
On na drugim piętrze mieszka.
15 kropli na łyżeczkę cukru.
No, ja nie wiem, czy on jest w kroplach. Co to było?
Słuchajcie, słuchajcie dalej. Naprawdę.
Ale co to było w ogóle? Słuchajcie.
No w takim wieku jakieś tęsknoty, takie wyznania.
To jest w ogóle... Ona jest jakaś zakochana.
Oj, dajcie jej, niech czyta dalej.
Ale czekaj, no bo to jest jakaś... To już nie jest Tomek, bo ona o Tomku aż tak nigdy nie mówiła. A w ogóle to widziałyście to, co ja? To jest jakaś w ogóle zmiana orientacji.
Cicho, cicho.
No ja ci, Łucja, ty coś wiesz?
Oj, co ty w ogóle mówisz?
Nie wiem, co.
No ja wiem, co mówię, ja widzę, co mówię.
Nie odsuwaj się, tylko słuchaj.
Jest gorąco.
Nie tak dawno odkryłam twój czar, twoją tajemniczość, fantazję i żar.
No zobacz, zobacz. Ja pierniczę.
Zobacz, jaki żart.
Cicho bądźcie.
Jezu, jaki żart.
Napełniasz mnie swoim urokiem i chcę iść zawsze za tobą krok za krokiem.
Słuchajcie, znowu mówi do mnie.
No.
Aż mi ciarki przeszły.
To ja daleko siedzę i mnie przeszły.
Tak, ale dlaczego tak cały czas blisko ciebie?
No.
Nie wiem, chyba się przesiądę.
Teresa, uważaj, będzie łazić za tobą krok za krokiem.
A?
Pokaż jej spódnicę, to jej przejdzie.
O! O! Albo załóż.
Idź ty z tą szafą, idź ty.
No,
Schowaj to.
Ciekawe, czy jej przejdzie.
Słuchajcie, no naprawdę słuchajcie, bo dzisiaj
Na mnie.
Ale poczekaj, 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 poczekaj.
nie skończę, no.
Słuchaj. Łucja, ty coś wiedziałaś?
A skąd? Ja nie wiem, dlaczego ona tak do mnie wszystko pije.
Czy ty nie mogłaś jej tak powiedzieć tego wszystkiego, wiesz, tak tête à tête, vis-à-vis, głaza w głaza, tylko tak przy nas, przy wszystkich?
Ty się uspokój, ty nic nie rozumiesz, ty nic nie rozumiesz.
No nie rozumiem, ale widzę, co widzę, no.
Siadaj i się nie odzywaj. No dobrze, dobrze, patrz uważnie.
No dobrze, no wie, ja nie...
Dajcie jej czytać. Dajcie jej to skończyć, no bo to już się z końca nie
Tak, niech czyta. Bo to
No właśnie, późno już.
ma.
Płyniemy razem w świat tajemniczy,
O matko.
Oho, ho.
gdzie piękna miłość jest bez goryczy.
W tym wieku o miłości.
Słońce ogrzewa swoim promieniem, a ty przytulasz ciepłym ramieniem.
Daj spokój. Ale zobacz.
To słuchajcie, to jest dziwne. Ale ja wiem, dziewczyny, przecież one były razem na wycieczce.
No właśnie.
Ojej.
A, wszystko jasne.
I czemu tak blisko? Ty słuchaj, ty lepiej tego kotka przytul, a nie tam ciepłym ramieniem.
No, no właśnie.
Słuchajcie, wy nie wiecie, że ona wyznaje miłość. Ale do kogo? To jest pytanie.
I co ona wyznaje? I co ona wyznaje?
No mówię, miłość.
Ludzie.
ja lubię Aśkę, ale bez przesady.
No, otóż to.
Przytulanie ciepłym ramieniem to mi się wydaje dziwne.
To jest. To jest gorzej niż dziwne.
Gorzej.
O, o.
No, słuchajcie,
Znów mam spódniczkę ładną.
Masz coś jeszcze do powiedzenia?
może jednak posłuchacie do końca.
Oczywiście, oczywiście, zamieniamy się w słucha, wy już nie gadajcie tyle.
Tak, dawaj pani.
No właśnie się rozgadały. Dziś, gdy spełniły się moje marzenia i mogę wyznać swoje pragnienia, zdradzę, kto serce moje zajmuje oraz ciało i umysł paraliżuje.
O ja...
Matko, do czego to doszło? W tym wieku. Daj spokój.
To jest jakieś szaleństwo w ogóle.
Oj tam, oj tam.
Sparaliżowało ją całkiem.
Oj tam, oj tam, słuchajcie, to się w końcu wyjaśni, no i będzie jak dawniej.
No tak.
Mam na myśli Tomka.
A ja jestem ciekawa. Ja jestem bardzo ciekawa. Kto sparaliżował ci umysł, ciało I serce.
Słuchaj. Siadaj i słuchaj.
Ale ty nie wiesz co?
Siadaj i słuchaj.
No.
Ostry cień mgły pokowidowej sparaliżował jej umysł, serce, ciało i co tam jeszcze.
O! Wszystko! I wszystko, ta jest, ta masz rację.
Asia, Asia.
Ale jaja, nawet ją spódnica nie bierze.
No idź ty. A tak lubi się przebierać. No kurde, całkiem spar...
A ta znowu z tą spódnicą.
Możesz szarzyzną.
A ta znowu.
Asia, Asia, jak musisz, to czytaj dalej,
Idź z tym namiotem jeszcze.
No ale bądźcie
czytaj.
Dobra, już będę cicho.
cicho. Chodź to dalej.
Będę cicho.
To on
To?
O!
w świat bajemniczy mnie przenosi.
Nie ona. Cicho.
Wszystko mi daje. O nic nie prosi.
Też bym tak chciała.
I tak powoli się posuwamy, by spotkać to, na co czekamy.
Nie,
Dziewczyny, dziewczyny, no bez nerwów, spokojnie. Ona przeczytała on, a to na pewno chodzi o faceta. Zrozum wreszcie.
Słuchajcie, to mi ulżyło, że to żadna z nas.
A mnie wcale...
Ale słuchaj, kończ to czytanie, bo moja wytrzymałość i czas już się kończy.
Pewnie wnuczka czeka, prawda?
Oczywiście, u sąsiadki.
Ale mnie to wcale nie przekonuje, że ona czy to on. A gdzie to taki jest on?
No,
Co o nic nie prosi, a wszystko daje, no.
Znajdź go, znajdź go. Prosi, wszystko daje.
Pokaż mi takiego
Takiego.
Skąd ty się urwałaś?
faceta, no.
Skąd ty się urwałaś?
Nie ma takich. To jakaś lipa.
no dobrze.
No ale...
Dawaj, no dalej.
Czas już teraz na odkrycie.
Dawaj wieszczu. No.
Nareszcie.
Myślę, że się nie zdziwicie,
No może nie.
że w moim serduszku małym zamieszkał
No, dawaj.
teatr z zespołem całym.
Słuchajcie, to było do nas.
Ale numer!
To było jednak do nas.
Ależ to było...
A to o Peronówkę chodzi, o Peronówkę.
A... Aśka, aleś z nas zrobiła. No po prostu, słuchaj.
To było takie piękne.
Cudne to było!
Ależ to było wspaniałe!
Asia.
W tym wieku, daj ty spokój!
Aśka, kurczę, masz talent. Masz kobieta talent. Super, dzięki.
Ale dlaczego nawet nie spojrzałaś na moją
Ale.
No
spódnicę?
A ta znowu z tym namiotem.
Bo namioty ją nie interesują. Ale słuchajcie, ja mam pomysł, posłuchajcie.
Tak, mnie też coś chodzi po głowie.
A?
I nie tylko lokówki.
Z tego pięknego poematu
No.
zróbmy przedstawienie.
Tak jest.
Asia, zgadzasz się?
No pewnie, że
Tak jest.
Brawo, Asia, brawo, brawo, brawo.
tak.
I proszę Państwa, tak to było. Dokładnie tak to było. Asia nas wezwała. Przyszłyśmy biegiem. Każda z jakichś tam spraw swoich zrezygnowała, żeby się spotkać, bo jest ważne wyznanie. No, spodziewałyśmy się nie wiadomo czego. Przyszłyśmy. I Ola nas przetrzymała. Faktycznie, jak byłyśmy wszystkie, to dopiero powiedziała, o co chodzi, przeczytała. Myśmy sobie w różny sposób komentowały w trakcie, mniej więcej tak, jak to było teraz. No i na koniec to miałyśmy łzy w oczach. Powiem szczerze. Zaskoczyła nas bardzo. No ale pięknie wyraziła to, co tak naprawdę wszystkie czujemy. A przez tą pandemię nie miałyśmy tak dużo okazji do spotykania takiego bliskiego, serdecznego, pośmiania się, przygotowania nowych rzeczy, bo jednak starałyśmy się być troszeczkę w dystansie i spotykałyśmy się tylko w ogrodach, a nie zawsze pogoda też dopisywała. Także Jola, bardzo Ci dziękujemy i postanowiłyśmy, że taki piękny wiersz nie może być tylko dla nas. Wszyscy muszą go usłyszeć. I tak stało się to, co się przed chwilą wydarzyło. <laughs> Także dziękujemy za uwagę. Mogę iść do
Ja.